Cześć, tu Gamer. Zapraszam do kolejnej serii jakim jest No Style. W tym pierwszym filmiku opowiem wam krótko co będzie w tych przygodach. Co będzie w, tym, w tej serii. No, czyli to wszystko co związane jest z tą grą Rajdy, nie Rajdy Rajdy. Rodzinne wypady. Lot, jak jeśli będzie. Powiem wam wszystko co to jest lot co to są rajdy, jakie są, jakie są rajdy w tej grze jakie są pety jak można je zdobyć wszystko to wam powiem w kolejnym odcinku, wszystko wam pokażę zrobię nową postać i tak do... mam nadzieję, że dobiję 20 któryś level i wszystko wam pokażę, te początkowe misje żeby to na wam nie sprawiało problemów jakie jesteście początkowi no to do usłyszenia Cześć!